No, gwiazdory jeżdżą.
Tak, dobra pizza. Dzień dobry, zapraszam serdecznie.
Jak wziąłeś? Pizza Crossa? <laughs> Przylatuje syn teraz. Dzisiaj, dzisiaj meldowała mi ślubna, nie?
Tak? To teraz za tydzień, za dwa?
Pod koniec lip, czerwca.
Słońce mi w oczy świeci.
Jak?
Słońce mi świeci.
Nie rozumiem?
Długo będzie?
No dwa tygodnie.
Na przejażdżkę go weźmiesz gdzieś?
Jak?
Na radiostację go weźmiesz?
No gdzie, no może jakieś auto gdzieś tam pożyczy, nie?
Rowerem, no mówię, że jeżdżę.
Z córką przyjedzie i, i z towarzyszką życia. Je. Jak? No oczywiście, że nagrałem, nie? I co, widziałeś śledzia?
A w niedzielę o siódmej on tam szafarzuje.
Aha.